Witam Was bardzo serdecznie w pierwszym dniu halloweekowych inspiracji. Na ekranie widzicie zasady zabawy. Oczywiście wszystkie szczegóły znajdziecie też w grupie HalloWeek u ScrapKate i każdego dnia komentując można wygrać nagrodę. Zapraszam serdecznie na inspirację. Dzisiaj będzie pudełeczko na słodkości, takie nietypowe. Mam ogromną nadzieję, że Wam się spodoba.
Słuchajcie, moje pudełko będę robiła na bazie, którą kupiłam w Actionie. To jest Luxury Cardstock i to są 220 gram, 30 na 30 papiery. I ponieważ to będzie halloweenowy, no to wybierzemy sobie pomarańczowy. Pomarańczowy arkusz. I będziemy oklejać papierami z Graphic 45, ale wiecie, to jakie papiery będziecie lubić, jakie papiery Wam się podobają, takie będziecie używać. Ja akurat lubię te grafiki, bo one są takie no, fajne, lubię ten, ale mam też w sumie inne, może za chwileczkę zobaczymy jakieś inne. W każdym razie potrzebujemy 30 na 30, znaczy do tego projektu 30 na 30, ale będziemy tak naprawdę, dobra, najpierw zaskorujemy, a potem będziemy działać. Oczywiście będziemy pracować na centymetrach. Wiadomo, że zaginać będę na mojej macie, nie Boże macie, na mojej tablicy bigowania. Aczkolwiek tutaj chodzi o to, żeby po prostu w centymetrach mieć to zrobić, bo nie każdy ma tablicę, a każdy chciałby może takie pudełeczko wykonać. I teraz tak, robimy sobie podziałkę taką, że tu robimy zgięcie na 7 cm, zgięcie na 14 cm, na 21 cm i na 28 cm. To będziemy troszkę przycinać za chwileczkę. Może zróbmy sobie najpierw te zagięcia, żeby to nam nie umknęło. Czyli i teraz znowu ja po prostu nie robię tego na calach, nie podam Wam tutaj w calach tych miar, tylko robimy to na centymetrach, czyli tu zrobiłam sobie zaznaczenie, tam zaginam, więc to nie ma większego znaczenia. Jeżeli chcecie sobie to zrobić to na calach, to wystarczy sobie to narysować i sobie to przeliczyć, bo dokładnie tego tak nie zrobicie. A to chodzi o to, żeby ładnie nam się to pudełko poskładało. No, teoretycznie mogłoby się to udać zrobić na calach, bo powinno to działać, no ale dobra. Ten kawałek tutaj, on jest za duży, możemy go spokojnie odciąć sobie połowę. Mi tutaj ten kawałek na końcu został takie 2 z hakiem, 2,5 czy 2,6, a ja sobie zrobię taki dosłownie centymetr. Tutaj ten kawałeczek. A teraz odwracamy papier i będziemy zaginać. I teraz Wam znowu podam najpierw miary. I miary są takie. Uwaga, uwaga, uwaga. 2,5 cm. Muszę to tak przytrzymać, żeby to było równo. 2,5 cm to będzie pierwszy skor. Ja tu mam ściągę z prawej i już patrzę. Później mamy 6 cm. Czekajcie, muszę sobie tak odwrócić. 6 cm. Później mamy 9,5 cm.
17,5 cm. I tu przytniemy na 24,5 cm. Czyli tutaj na 24,5 cm robimy cięcie. 24,5 cm robimy cięcie. Dobra, i zaginamy. Czyli 2,5. Ja bym sobie to szczerze mówiąc odwróciła, powiem Wam tak. O, będzie mi tak wygodniej. I to jest tak, tutaj mamy 2,5 cm. Tutaj mamy, ile mówiłam? 6. Tutaj mamy 5,5. Potem mamy 17,5. I tutaj 24,5 nam zostaje. I mamy taką siatkę. Teraz odkładamy to. I teraz tak. To sobie możemy już zawinąć w tą stronę. Wszystko sobie będziemy ładnie zawijać. Teraz tu robimy tą stronę. Następny kawałek zawijamy. Tutaj tak samo do środka. I teraz tutaj po tych kawałeczkach, po tym malutkim najpierw. I następny. I następny. I ostatni. Dobra. I teraz tak, zaginamy nie na pierwszym, tylko na drugim. Na chwilę w tą stronę. Odwracamy sobie. I teraz tak, tutaj mamy te kawałki. Mamy jeden, drugi, trzeci i czwarty kawałek. Też był taki <gasps> fajny klimacik. I teraz słuchajcie, musimy wyznaczyć połowę. Czyli jak tu mieliśmy 7 cm, to robimy 3,5. I na 3,5 robimy sobie kropeczkę. Pomiędzy tym a tym też robimy 3,5. Pomiędzy tym i tym też robimy 3,5. I pomiędzy tym i tym też robimy 3,5. I teraz, kochani, robimy tak. Bierzemy nożyczki albo nożyk i będziemy nacinać. Raz, dwa, trzy i cztery. Przycinamy tutaj. Przycinamy. Staramy się oczywiście tutaj ładnie prosto po tej linii ciąć. Raz, dwa, 3 i 4. Tutaj odcinamy tak troszeczkę z ukosa. A teraz tutaj tniemy od tej kropeczki do narożnika. Możecie sobie tu porysować kreseczki, w sensie takim, żeby to połączyć, żeby było łatwiej, czyli tutaj z tego narożnika do tej naszej kropeczki na środek sobie narysować i ciąć, jeśli Wam tak będzie wygodnie. Ale generalnie chodzi o to, żeby o, tu przeciąć tą stronę. I teraz znowu od tego środka do tego narożniczka znowu tniemy i w kolejnym i kolejny. Dobra. Mamy to. Teraz bierzemy sobie w tą stronę i teraz z kolei tutaj tniemy 4 razy. Natomiast tutaj to odcinamy też pod skosem. Czyli znowu tutaj bierzemy tak i tniemy. I tu możemy zrobić skos, bo tu będzie tylko taki haczyk. I teraz tutaj po tych wszystkich skorach pomiędzy. Tak, tak. I tutaj. Tak. I teraz słuchajcie, tutaj możemy też odmierzyć 3 cm, 3,5, przepraszam, w tym i w tym haczyku i też je przyciąć, bo chodzi o to, żeby tam nie było na tym dnie za grubo i żeby to po prostu fajnie, fajnie się nam ładnie wszystko połączyło. Więc tu robimy takie nawet trochę mniej niż 3,5, tu sobie zaznaczam i w tym ostatnim też. Troszkę nawet krócej niż 3,5, tak wiecie, 3,4 cm. I tutaj też będę chciała to przeciąć. Możemy sobie to wziąć po prostu tak, wystawić sobie tutaj ten kawałek jeden i tu wystawić ten kawałek, wsadzić do naszej tej i po prostu przeciąć je trymerze. Dobra. I teraz tak, nasze pudełko już jest gotowe, ale będziemy teraz wyklejać, żeby było ładne, bo na razie jest takie, wiecie, pomarańczowe tylko. Wyklejamy te trzy kawałki, te, ale z tej strony, tutaj te cztery, A jak złożymy, to będziemy wyklejać tutaj takie jeszcze trójkąciki. No i teraz tak, zobaczmy, jaką tu mamy fajną do wyklejenia. Może całe niech będzie takie, bo było może w dynki. Może będzie w dynki, a góra taka, albo dynki i góra taka, to nie, bo zobaczcie, będzie zbyt wzorzyste. Ale na przykład taka i te dynki, to byłoby fajne. Czyli całe pudełeczko, zróbmy sobie taką krateczkę. Czyli tutaj mamy kawałek 7 na 8 chyba, o ile dobrze pamiętam. Tak? No to robimy troszeczkę mniejsze te kawałki. Nie 7 na 8, tylko powiedzmy 6 i 8 mm. Tu będzie 6 i 8 mm na 7 i 8 mm. Tak, czyli tak jakby ten po 1 milimetrze z każdej strony. I robimy takie 4. 7 i 8 mm. 6 i 8. 6 i 8 na wysokość, na szerokość w zasadzie. I 7, 8 na wysokość. Tak. I 7, 8, tak. No i będziemy teraz to oczywiście wyklejać sobie te 4. A gdzie ja położyłam? O, jest. Klej. Dobra, wszystkie mam już tu wyklejone. I teraz chcemy zrobić wieczko, ale to odwracamy w drugą stronę i tutaj te 4 wyklejamy. Te 4 mamy 2,5 na 7, czyli też robimy troszeczkę mniej. Troszeczkę mniejszą. Gdzie te pumpkiny moje są? Tu są pumpkiny. Gdzie był jakiś kawałeczek? Dobra. Tak, to będzie fajnie, jak będą takie. To będzie fajnie. Chyba że zrobimy jakieś inne, na przykład.
Może zrobimy takie. I one wtedy będą takie bardziej, będzie wtedy fajniej, żeby to ozdobić może. Zróbmy z takiej pajęczynki. I robimy znowu nie 2,5, tylko 2,3 mm i nie 7, tylko 6,8. 6,8. No i teraz takie 2,7 mm. To było 2,5, więc chyba sobie po prostu wezmę, przyłożę tak. Nie no, byłoby fajnie, jakby to było równiutko. Chyba spróbuję tutaj znaleźć. Mamy tutaj 2,5, gdzie to jest właśnie problem z moim trymerem. Czekajcie, zobaczymy, jak jest na tej mojej małej tablicy. O, tu będzie lepiej. Tu jest troszkę węższy ten. Mamy 2,5, czyli robimy 2,3 mm. Żeby to jeszcze było równe, bo to może tak wiecie, 2,3 mm. Mam nadzieję, że to będzie równo. To będziemy wyklejać. Dobra, daję radę. 4 takie kawałki. 2 i 3 mm. 2 i 3 mm. I jeszcze jeden, 2 i 3 mm. I też wyklejamy. Mamy już przyklejone. I teraz możemy składać powoli. Słuchajcie, tu musimy wywinąć w tą stronę, to jest bardzo ważne. Zaginamy to tak do środka. I teraz tutaj, czekajcie, bo mi się tutaj nie docięło do końca, mam taki tutaj dziubek. Tutaj dociąć do końca, do tego. O, i tutaj mi się to nie docięło. Dobra. Nakładamy klej tutaj na ten kawałek.
I zagiętym tym kawałkiem do środka tutaj przyklejamy i oczywiście to musimy to tak złożyć, żeby się ładnie nam tutaj to zeszło na środku. Co mi się tu z tym papierem stało? Ojoj, ojoj, ojoj. Słuchajcie, papier mi się przekręcił ten. Teraz dopiero zobaczyłam, ale już to zostawię, słuchajcie, bo <laughs> nie zwróciłam na to uwagi, że tu mi się tak rozjechał papier, no ale trudno. Teraz tak, zanim wam pokażę, jak to fajnie będzie funkcjonowało. Wkładamy tutaj te kawałki do środka. Nakładamy na nie klej. Ale mi się tam papier przesunął. Co za dziad. Tutaj naklejam tak. I tutaj na to. Tutaj też naklejam. On jest troszkę większy. Więc tutaj sobie troszeczkę nakładam. Bo wiecie, kleju nakładacie nie dużo, a gęsto. I teraz troszkę sobie to jednak przycisnę. Docisnę sobie do tego. I teraz nakładam tu, tu, ten wklejam tak, a ten wklejam tak. I tutaj zrównuję. O, tu nam się, słuchajcie, już zamknęło. Ale dzióbek mi został. Ja Wam powiem dlaczego. Ja muszę to na chwileczkę jeszcze podnieść. I teraz musimy tam włożyć na przykład ten klej i wsadzić tutaj, o, docisnąć te środkowe, wewnętrzne klapki. Dobra. I teraz będziemy łączyć tutaj ten kawałek jeden i wklejać. On się tu ma znaleźć tu w tym miejscu. O, gdzie to robiłam na centymetrach, a i tak nierówno jest. W każdym razie zamykamy najpierw. Zamykamy nasze pudełko. O. I tutaj jest tak, że to się nie będzie kleiło do końca. Tu będzie tak jakby malutka taka przerwa. Ona nie będzie do końca, żeby to wszystko się ładnie zamknęło. O, dociskam. Tutaj słuchajcie, jeżeli tu Wam dziurka została, znaczy, że gdzieś jest <laughs> nierówno przycięte, bo to wszystko musi być idealnie równo przycięte. No ale nie przejmujemy się tym. Zobaczcie, docisnęłam i tutaj jak już zamknę, to powinno mi się ładnie zrównać. Tutaj ten kawałeczek też przytnę sobie jeszcze tutaj ten ogoneczek. I teraz nakładam sobie klej tutaj na ten kawałek. I teraz jak już zamknęłam, dokładam i dociskam. Tu mi się rozjechało. Trudno. Trudno się mówi. I podniesiemy sobie, zobaczymy jak to funkcjonuje, czy działa ładnie. O, działa. I zamykamy. Chodzi o to, żeby tu nie było za bardzo ściśnięte, tylko żeby to się nam ładnie, o, otwierało. Choć troszeczkę jest za ciasno, ale otwiera się. Tak mamy. I tam w środku możemy wrzucić co chcemy. I zamykamy znowu.
Dobra. Jak już mamy nasze pudełeczko zamknięte, będziemy skleić tą górę. I teraz tak, tutaj od góry, czemu się tutaj tak brzydko zagina, ten papier zarwał? Tylko tak ciasno skleiła. I teraz tak, tutaj pamiętamy, że mamy 7 centymetrów. Czyli robimy taki kwadracik sobie możemy wyciąć 6 i 7 mm na 6 i 7 mm. Ja zrobię tego z tego samego chyba papieru, 6 i 7 na 6 i 7, o ile mam go jeszcze. Mogę go nie mieć już. Mam. 6 i 7 na 6 i 7. 6 i 7 na 6 i 7. 6 i 7 na 6 i 7. Tak, bo ono będzie tutaj. I teraz tak, przecinamy go sobie na pół, znaczy inaczej, tak na skos, czyli od tego narożnika do tego narożnika na pół. A teraz musimy stąd dokładnie na pół tego zrobić. Czyli jak tutaj mamy, słuchajcie, 9,5. <clears throat> O, najlepiej zrobić tak. Przykładamy sobie tutaj do tego naszego trymera, tak żeby ten dzióbek był na naszym linii naszego ostrza. O, czekajcie, troszkę cofnę. O, dokładnie tak. Tu musi być oczywiście prosto i tu prosto. I przycinamy. I mamy już dwa. I teraz następne dwa. Znowu przykładamy do góry i przykładamy tak, żeby tutaj ten koniuszek był na linii naszego cięcia. I pach. No schodzi. I mamy nasze cztery. Teraz jak przyklejacie, to głównie zwróćcie uwagę tutaj na ten miejsce w tym tutaj, bo nawet jak ona gdzieś tam tutaj, ten wasz papier gdzieś tam wejdzie tutaj do środka, to możecie go nawet tak wkleić, bo tam jakby dalszy ciąg tego papieru jeszcze jest. Jak to podniesiecie, tylko za ciasno to chyba skleiłam jednak. No. Zobaczcie, że ten papier tutaj dalej w prawo idzie, tak? Ten w prawo idzie za każdym razem tutaj dalej w prawo, tutaj w prawo. Więc jak wam się tu w razie czego, to możecie wkleić tak, żeby troszeczkę tu go włożyć pod tą prawą, tą jak jest za duży, albo po prostu sobie przyciąć, jak będzie, jak ewidentnie będzie nie taki, jak powinien.
Dobra. No i teraz doklejamy. Teraz tylko jeszcze sprawdzę, czy tu będzie dobrze to wyglądało. Dobra. Ja sobie tak otwieram i tutaj sobie tak przyciskam troszeczkę, żeby to się nam dobrze dokleiło. Ok, nasze pudełeczko jest gotowe. No i teraz jakoś sobie ozdobimy. I tu chyba też okleję, bo taki jest jakiś łysy. I też sobie zrobię takie, tu było 7 na 7, czyli 6 i 8 na 6 i 8. I też sobie tutaj przykleimy na dole. Będziemy teraz ozdabiać. Weźmiemy sobie kolekcję z Alchemii i znajdziemy jakieś fajne graficzki. Wycięłam już pewne rzeczy, żeby tu nie zajmować Wam czasu. To są dwa wykrojniki, których użyłam. Kółeczko i taki kwiatusz, taki skalop, jak to się mówi. I z nich wycięłam właśnie te dwa kółeczka. To jest to pomarańczowe kółeczko, to jest to kółeczko fioletowe. I wycięłam sobie taką słodką królisię z grafik z arkusza Trick or Treat, tutaj akurat jest z tego tyłu. Mam pianki. No i oczywiście wezmę sobie troszeczkę jeszcze tuszu, żeby tutaj te białe brzegi na tej grafice przytuszować, aczkolwiek nie musicie tego robić. Ja po prostu nie lubię za bardzo takich białych tutaj. Wolę, żeby to było przytuszowane. O, żeby ona nie była taka bialutka. No i teraz będę sobie to naklejała. W sumie to wiecie co? Też sobie wytuszujemy tak. O cholipka! O cholipka, o cholipka, złapałam coś. O cholipka. Musi być jakiś dramat u mnie, prawda? No musi być dramat jakiś. Drama musi być. Słuchajcie, wiecie co? Po prostu to zrobię tak. Widocznie tak ma być może. Miałam to po prostu całe potuszować jakoś tak, żeby był tło może do niej. Pokażmy to. No może być. Nie wiem nawet, z czego to się leje. A, dramat. Ale niech będzie. Niech będzie taki to Halloween. Słuchajcie, to jest właśnie najfajniejsze, że w tym Halloweenie tutaj wszystko jest ok. To się nam przykryje. Dobra, ale drama. Słuchajcie, zrobię sobie to na trójeczkach, piankach, trójeczkach, żeby to było takie bardziej wystające.
Ale jaja. Ja mam w ogóle nowy tutaj, słuchajcie, ten nowy, wiecie, refill. W sensie tutaj wlałam po prostu uzupełniacz. O, uzupełniacz. Jej nie dam aż na takie wielkie, tutaj odstające, troszeczkę mniejsze dam. Tu gdzieś powinnam mieć jeszcze takie, o, jedyneczki na przykład, albo dwójeczki. A, tu są jedyneczki chyba. Także naklejamy ją tutaj na takie jedyneczki, żeby nie było za bardzo, żeby nie odstawało. Raz, dwa i trzy. Staram się nie pokazywać tych brudnych rąk. Nie cierpię, jak jest coś brudnego takiego. No i teraz tutaj sobie to przykleimy tak. I przyklejamy sobie na środek. Widzicie? Nie widać, że tam coś jest, coś się tam wydarzyło, więc nie ma dramatu. I przyklejamy sobie tutaj naszą kruszynkę. Moglibyśmy powiedzieć, że do wywalenia już, no ale dało się, dało się to. Tak, czekajcie, sobie tutaj tak wezmę, żeby to było. No. Zobaczcie, jakie słodziaczkowe pudełeczko. Mega mi się podoba. Słuchajcie, jeszcze jeden elemencik. Tutaj mam taką fantastyczną tą wstążeczkę, którą kupowałam do halloweenowego Happy Maila, czyli Scrapboxa wcześniej nazwanego. I tutaj sobie to jeszcze tutaj ładnie przykleję. Ale tak się zastanawiam, chyba pójdę tu już w koło, tak? I dam radę to w koło przykleić. Ale na początek muszę tu złapać w tym miejscu, żeby się nam, wiecie, przykleiło dobrze. Troszeczkę tak wyżej dam niż o, żeby to jeszcze był kawałek widoczny. Dobra. Teraz tu przytrzymam. I tutaj sobie nałożymy kleju znowu. I tak, ups, odsunęło mi się, wracamy. Delikatnie muszę to przytrzymać. Teraz delikatnie tutaj. Dobra, i znowu. I znowu. No bo to jest takie, wiecie, to się tak nie chce od razu przykleić, no bo to jednak jest materiał, ale on tu fajnie, bardzo fajnie wygląda, więc nie możemy ciągnąć, możemy tylko przyciskać. I teraz ostatni kawałek. Nakładamy delikatnie. Przykładamy i tylko delikatnie dociskamy znowu. I tutaj musimy ładnie oderwać. O. Teraz muszę tu wszędzie dokładnie. Matko, ta brudna ręka straszna jest. O, zobaczcie. Pięknie. I nasze pudełeczko gotowe. Słuchajcie, takie pudełeczka robimy teraz. Wszyscy. <laughs> Wszyscy robimy pudełeczka. Na razie tego nie będę ruszała, bo tu chcę, żeby wyschła ta wstążeczka. Ona musi ładnie wchłonąć ten klej. I jak wchłonie klej, klej się dołoży do tego, to będzie wszystko ok. Klej ok. O, widzicie? Czy tu musi się ładnie przykleić. No i oczywiście nasze pudełeczko otwieramy i w pudełeczko wrzucamy łakocie. I tak witamy naszych gości na imprezie halloweenowej, ewentualnie urodzinowo-halloweenowej, ewentualnie Halloween w urodzinki. Ups. Dobra, muszę zobaczyć, jak to żeby to wyschło. Tak się prezentuje pudełeczko. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do jutra.
Serdecznie zapraszam do dołączania do teamu Scrapkate, w którym znajdziesz dużo treści dodatkowych. W teamie VIP Elite jest już około 200 filmów, a wesprzeć moje działania tu na kanale możecie również w opcji Podziękuj twórcy pod każdym z filmów. Także bardzo Wam dziękuję za każdy komentarz, każdego lajka, Waszą obecność na kanale i zapraszam na pozostałe moje filmy i oczywiście na jutrzejszą inspirację.